Ostatnio zapytałem Was, czy chcecie kolejny odcinek, co z tymi ciężarówkami? Wyniki prezentują się następująco. Także siema. Z tej strony Seba. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale i witam was w kolejnym czwartym odcinku z tej mini Co z tymi ciężarówkami? W którym przedstawię wam oczywiście najważniejsze informacje na temat wyczekiwanych ciężarówek do Euro Truck Simulator 2 i do American Truck Simulator. Od poprzedniego odcinka pojawiła się tylko jedna ciężarówka do American Truck Simulator, a jest nią McAnthem. Do Euro Truck Simulator 2 nie pojawiła się żadna ciężarówka, ale przez ten czas do listy wy Oczekiwanych ciężarówek do tej gry doszło dwóch nowych kandydatów nowy MAN X i nowy Volvo FH. A skoro mowa tu o europejskich ciężarówkach, to właśnie na początku zaczniemy od nich. Pierwszy na liście jest Ford F-Max, który zadebiutował na rynku europejskim we wrześniu 2018 roku i jest jedną z najbardziej wyczekiwanych ciężarówek do Euro Simulator 2, między innymi ze względu na fakt, że wraz z premierą tej ciężarówki zadebiutuje też kolejna ósma marka do tej gry. Za F-Maxa odpowiedzialna jest turecka firma Ford Otosan, która jest w równym stopniu własnością Ford Motor Company, głównego koncernu Forda i COS Holding, czyli największy konglomerat przemysłowy w Turcji. Produkcja odbywa się w fabryce Ford Otosan w tureckiej miejscowości Inonu. Ford F-Max jest w kilku, w kilkudziesięciu procentach amerykański, ale to w dużej mierze Turek. Sprawa z licencją nadal nie jest jasna. Do tej pory wiemy, że rozmowy trwają, jednak jest to informacja z końcówki 2018 roku. Pojawiały się głosy, że Ford, czy raczej turecki właściciel jest skłony do rozmowy, a nawet, że bardzo chcieliby zobaczyć swoją ciężarówkę w grze. Zwłaszcza, że wpłynie to pozytywnie na jej promocję. Władzą Ford Trucks na pewno zależy nad rozgłosem, aby jeszcze bardziej wybić się na rynku europejskim. Z tym, że o ile po tureckiej stronie są chętne osoby na taką współpracę z czeskim studiem, to możliwe, że za oceanem właściciele koncernu Ford już nie do końca. A przy licencji do tej ciężarówki SC Software musi dogadać się z obiema stronami. Sytuacja jest mniej więcej podobna do sytuacji z Renault Range gdzie właścicielem jest Volvo, czy raczej grupa Volvo, ale przez logo Renault, francuski koncern też musiał wyrazić zgodę. Miejmy jednak nadzieję, że sytuacja nie będzie wręcz identyczna jak przy Range bo przyjdzie nam poczekać kilka ładnych lat. Ale szanse na to, że powtórzy się sytuacja tak jak z Renault Range T jest stosunkowo mniejsza, ze względu na to, że jednak Ford przy tej ciężarówce tak czy siak ma więcej do gadania niż jak to było tylko z logiem Renault przy Range T. Prawdopodobnie prace nad modelem ciężarówki trwają. Jakiś czas temu pojawiły się pewne informacje na temat ciężarówki Ford F-Max, a to wszystko za sprawą pewnego livestreamu z wydarzenia World of Tracks Operacja Most Genui, w którym przez pewien moment można było zobaczyć widok serwera Discord SC Software, na którym, według tego zdjęcia, znajduje się kanał tekstowy Ford przy innych kanałach z tematyką europejskich ciężarówek. Może być to pewna wskazówka wskazująca, że Ford może być blisko lub może być pewny jako kolejna ciężarówka do ETS-a, ale jest tu jeden problem. Podobno to zdjęcie może być fejkowe, z tego względu, że przy tych siedmiu kanałach, a nie ośmiu, dziwne, nie ma kanału DAW. Poza tym jest to zdjęcie, a takie łatwo jest podrobić, znając podstawy GIMPA. Więc możliwe, że ktoś zrobił screen na tego momentu i możliwe, że zmienił nazwę kanału DAW, na Ford. Niestety nie ma zapisu z tego streama, także nie można potwierdzić, czy jest to prawdziwa informacja, czy fałszywa. W sumie, fakt, że nie ma zapisu tego streama, wpływa bardziej na korzyść prawdziwości tego zdjęcia, bo może potwierdzać, że SC Software tutaj stara się coś ukryć. Przy okazji nigdzie nie zaprzeczali, że jest to fake, ale nigdzie też nie potwierdzali tego. Niestety oni na e-maile nie umieją odpowiadać. Jeśli ktoś oglądał tamten stream i widział dokładnie tamtą scenę z Discordem, to może dać znać w komentarzach. Czy tam był Ford, czy raczej DAF? Chyba, że jednak ktoś dokopał się do jakiegoś zapisu tego streama, to wtedy byłbym wdzięczny za wklejenie linka do komentarza. Kolejną ciężarówką na europejskiej liście kandydatów jest Iveco S Way, który jest też określany jako bliźniak albo kopia skaninowej generacji. Ciężarówka należy do włoskiego przedsiębiorstwa Iveco, które jest całkowicie kontrolowane przez CNH Industrial Group, która jest kontrolowana finansowo przez firmę inwestycyjną Exor. Trochę jest to pokręcone jak włoski makaron, dlatego zostawmy tą sprawę. O samej ciężarówce studio nic nie mówiło, nigdzie nie wymieniali jej z nazwy, jednak bez tych informacji możemy domyślić się, że rozmowy na temat licencji zapewne są prowadzone. Natomiast jak te rozmowy się potoczą, to zobaczymy w bliskiej lub dalekiej przyszłości. Obecnie ciężarówki Iveco w grze dostały licencję niedługo po premierze. Najwidoczniej aż tak ciężko nie było. Jednak jak teraz będzie, no to zobaczymy. Kolejny jest Mercedes-Benz New Actros MP5. Należy oczywiście do firmy Mercedes-Benz, należącej do niemieckiej korporacji motoryzacyjnej Daimler AG. Sytuacja z licencją jest podobna jak w przypadku Iveco, jednak w tym przypadku może być trochę lepiej. W 2019 roku pojawił się dodatek Actros Tuning Pack, który dodaje przedmioty z licencją Mercedesa. Może to też świadczyć, że SCS prowadzi rozmowy z Niemcami na temat pojawienia się MP5 w Eurotrax Melitor 2, ale na rozwój sytuacji będziemy musieli poczekać. Kto wie, może osoby od tworzenia ciężarówek pracują już nad modelem, który również spodoba się Mercedesowi tak jak to było w przypadku MP4? -ki. Na kolejnym miejscu mamy nowego MANa TGX 2021. Sama firma MAN należy do grupy Trayton, która jest spółką zależną grupy Volkswagen, czyli po prostu MAN należy do Volkswagena, tak samo jak Scania. Przed premierą tej ciężarówki SC Software prowadziło dyskusję z MANem na temat wersji official 9 3 do MANa TGX Euro 6, który wyszedł na początku tamtego roku do Euro Track Simulator 2. Możliwe, że dzięki temu przedłużeniu przy okazji rozpoczęli negocjacje w sprawie licencji nowego modelu Mana TGX. W sumie to na ich miejscu już porzuciłbym te starania o tą wersję Nine 3, do tego TGX Euro 6, bo mieli ją wprowadzić kilka miesięcy po premierze ciężarówki i jak widać coś nie wyszło. No i po prostu skupiłbym się na dodaniu do gry nowszego modelu, bo tamtej ciężarówki nie uratuje już raczej nic. No chyba, że modyfikacja od Mastera. Przed ostatnią ciężarówką na liście jest nowe Volvo FH 2021. Tutaj sprawa z właścicielem jest prosta, bo mówimy tutaj o grupie Volvo Trucks, jednej z grup głównego koncernu Volvo. Niestety nie mamy tutaj żadnych dokładnych informacji na temat postępu pracy nad tą ciężarówką, ani na jakim etapie negocjacji są obie strony, ale zakładamy, że takie rozmowy trwają, ponieważ SC Software potwierdza, że rozmawiają ze wszystkimi firmami więc z Volvo także. Na pewno z Volvo rozmawiali o pewnym płatnym dodatku tuningowym do ciężarówek marki Volvo w Truck Simulator 2 i jak widać takowe DLC wyszło w tym roku. Możliwe, że w sprawie nowej ciężarówki sprawy negocjacyjne są już na zaawansowanym etapie, jak nie na ukończeniu. A wynika to z faktu, że Volvo zazwyczaj nie stwarza tak wielkich problemów. No dobra, przyręcz T Volvo było tą jedną z dwóch stron przy negocjacjach, które musiały się zgodzić i wiemy jak to wszystko wyglądało. Ale w tym przypadku chodzi o ciężarówki, które jeżdżą z logiem samej głównej firmy, a fakt, że premiera Volvo FH z 2012 roku przeszła bezproblemowo, a w Skandynawii możemy znaleźć fabrykę Volvo, plus do tego dochodzi jeszcze Tuning Pack, to myślę, że tutaj nie będzie większego problemu z dogadaniem się ale fakty, że jest to nowa ciężarówka wpływa na to, że najwcześniej takie Volvo moglibyśmy zobaczyć dopiero w następnym roku. A na końcu tej listy jest Kamas. Nie wymieniam tutaj konkretnego modelu, bo o takim nie mówi się w ogóle. Mowa głównie jest o pojawieniu się marki Kamas w grze. Kamas to oczywiście rosyjska marka, która należy do Rostek, który jest rosyjskim państwowym konglomeratem holdingowym. O tej marce SC wspomniało podczas streamu z okazji wydania dodatku Beyond the Baltic Sea. Wspomnieli, że jeśli studio będzie chciało wypuścić kolejny dodatek mapowy skupiający się na terenach Rosji w Eurotrack Simulator 2, to będą myśleli nad dodaniem tej marki do gry. Z Europy to tyle. Czas przenieść się za ocean do Ameryki i zobaczyć tamtejszych kandydatów. Na początku Ameryka listy kandydatów mamy Freightlinera Cascadia należy do Freightliner Trucks, który należy do Daimler AG, jest amerykańskim kuzynem Mercedesa. Cascadia jest jedną z dwóch ciężarówek, które są blisko wydania na forum możemy znaleźć zdjęcie kawałka modelu tej ciężarówki, a same rozmowy trwają chyba od samego początku American Truck Simulator. Pierwsze zdjęcie Freightlinera mogliśmy zobaczyć na blogu SCS w poście Track Licensing Situation Update. Warto zaznaczyć, że jest to jedyna ciężarówka z tego postu, która nie została jeszcze dodana do gry. Następna ciężarówka to Western Star. Nie mamy potwierdzenia o jaki konkretnie model chodzi, ale są przypuszczenia, że chodzi o model 5700XM. Oczywiście należy do Western Star Trucks, który należy, tak jak Freightliner, do Daimler AG. Nie przypominam sobie, że ktoś z przedstawicieli SC Software kiedykolwiek coś powiedział o marce Western Star, ani tym bardziej o ciężarówkach tej marki, ale nie muszą, bo my już wiemy, że prace związane z tą marką są prowadzone. A to za sprawą odkrycia, że w plikach gry można znaleźć prefab salonu dealera marki Western Star. Podobna sytuacja była w przypadku ciężarówki Macantem, gdzie na początku też pojawił się dealer w plikach gry, a później oficjalnie do gry została dodana ta ciężarówka. Podobna sytuacja może wystąpić z Western Starem, ale z drugiej strony to trochę dziwne, że z Freightlinerem do tej pory nie udało się porozumieć, chociaż obie marki należą do tej samej grupy. Czy też do tego samego właściciela. Jednak z drugiej strony może to też oznaczać, że ta jedna jaskółka wiosny nie uczyni, może się okazać, że dealer gdzieś tam jest ukryty, ale ciężarówki nie będzie. Taki zły ich od tego podłego roku na samo jego zakończenie. Tutaj przy tej kwestii warto zaznaczyć, że czasami pojawiały się różnego rodzaju ukryte przedmioty, chociaż nie zawsze trafiały potem już oficjalnie do gry. Przykładem może być pewna naczypa z Renault, no i fakt, że chyba nadal gdzieś tam w plikach jest ukryte chyba niedokończone podwozie BDFa. Przed ostatnim kandydatem jest Volvo ANL z 2018 roku, czyli w najnowszej wersji. Oczywiście należy do Volvo, ale odpowiadają za niego amerykańskie strony. W chwili obecnej w grze mamy starszą wersję, a jak pamiętamy, było nią ciężko i w sumie do gry też weszła ciężko. Podobnie może być w tej sytuacji. Studio jednak zapewnia, lub przynajmniej zapewniało, przypomnę official Night 3 do TGXa, że będą walczyć o najnowszą wersję FNL. Powodzenia. I jeszcze coś o ciężarówce Tesla Semi. Kandydacie, który możliwe, że na długi czas będzie widniał na tej liście z faktu, że obie strony uważają, że jest jeszcze za wcześnie na debiut tej ciężarówki, a tutaj cytat. SS udało się porozumieć z Teslą o ciężarówce Tesla Semi, ale nie planują szybkiego wydania. Jest to coś, co obserwują uważnie i mają nadzieję, że wejdzie do gry w przyszłości. I to był ostatni kandydat z amerykańskiej listy i ostatni kandydat z całej tej listy wszystkich tych ciężarówek, o których chciałem powiedzieć w tym filmie. Pojawia się jeszcze jedno pytanie. Kiedy i czy coś jeszcze w tym roku może wyjść? Jeśli chodzi o ten rok, to prawdopodobnie do American Track Simulator może wyjść jeszcze jedna ciężarówka i stawiałbym tutaj na ciężarówkę Western Star, która prawdopodobnie wyjdzie, możliwe, że z kolejną aktualizacją przed lub wraz z wydaniem dodatku Colorado. Natomiast jeśli chodzi o Euro Truck Simulator 2, no to jeśli chodzi o ten rok, no to może być ciężko. Stawiałbym bardziej na kolejny rok, chociaż jeśli jakaś ciężarówka wyszłaby, w Roku, no to myślę, że byłoby miło, bo jak widać ta lista kandydatów do EuroTrack Simulator 2 znacząco się powiększyła, a warto wziąć pod uwagę, że prawdopodobnie jakoś pod koniec tego roku lub, lub dopiero w następnym roku jest szykowana kolejna ciężarówka, tym razem od DAFa. Także na miejscu SC Software szybko nadrobiłbym te zaległości. Ale jeśli ja miałbym obstawić takiego konkretnego pierwszego kandydata, no to stawiałbym chwilę obecnej na Forda F-Max, z tym, że w momencie, kiedy im dłużej będziemy czekać na tą ciężarówkę, to statystyki tego, że ta ciężarówka może pojawić się w grze, no spadają i możliwe, że innym ciężarówkom zrastają, zwłaszcza takiemu Volvo. Z tym, że na nowe Volvo FH, tak jak na nowego Mana TGX, będziemy musieli poczekać przynajmniej do następnego roku oczywiście, bo stworzenia takiej ciężarówki wynosi coś koło roku, a przez fakty, że ekipa, która tworzy te ciężarówki ma dosyć sporo tych ciężarówek do zrobienia, może wpłynąć jeszcze na przedłużenie takich prac. I w sumie z tego odcinka to by było na tyle. Jeszcze takie dwa pytania do Was. Jeśli natknęliście się na jakiekolwiek informacje związane z ciężarówkami, które nie zostały jeszcze dodane, to możecie dać znać o tym w komentarzu. Oczywiście warto by, a nawet trzeba poprzeć tą informację jakimkolwiek źródłem, bo informacja bez żadnego źródła jest <laughs> warta. I dajcie znać jeszcze, na jaką ciężarówkę Wy najbardziej czekacie, a na jakiej Wam najmniej zależy. I w tym odcinku to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie. Zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na stronę Twittera, Discorda i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć!